Dajcie nabierać się producentom. Mariolka poczęstowała mnie takim cudem. Zero cukru, spójrzcie, zero cukru wypiję. Sobie spojrzałem mój CGM, ciągły monitoring glukozy, a tutaj pojawiło się plus 20, plus 30 po paru łykach tego tutaj. No to zerknęłem. Na tej przezroczystej, mało wyraźnej etykietce jest informacja, że węglowodanów ma 3 gramy na 100, a to już jest całkiem sporo. Zero added sugar, czyli bez dodatku cukru.
Cukru.
Bez dodatku, ale nie bez cukru. Rozumiesz tą różnicę?
Rozumiem, że bez dodatku cukru. Ale cukier może być.
Cukier może być. I cholera go wie skąd. Żeby jeszcze zamieszać ludziom w głowie po angielsku, nie po polsku. Pięknie to wygląda, nie dajcie się. Mariolka dała się zrobić bambuko.
No bo ja lubię to.
Nie.
Słodkie, no właśnie, że słodkie.
Masz, napij się zwykłej mineralnej.
Nie, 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 nie.
Napij się mineralnej. Nawet z okularami byś nie zobaczyła.
Nie, gdzie? To jest takie małe literki, że...
No zobacz, weź to zobacz.
A gdzie tam?
Zobacz to.
Nie przeczytam w okularach tego.
No, no. Tak robią ludzi w bambuko.
Musiałabym mieć lupę chyba nie wiadomo jaką.
Małe literki gdzieś tam poukrywane po angielsku. Jeszcze miszmasz słowny, żeby tylko szybko z półki zdjąć. Nie dajcie się robić w bambuko. Czytajcie etykiety, a nie reklamowe nazwy kolorowe powiększoną czcionką. Nie.